Cześć, z tej strony Antek. Witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie. Dzisiaj wjeżdżają na tapetę niemęskie zachowania, część druga, czyli o tym, jak stracić notowania w oczach kobiet i wyrobić sobie karnet na samotne wieczory. Zapraszam. Panowie, nasz męski świat jest pełen kontrastów. To, jak wyglądamy, jakie mamy poglądy, różnego rodzaju konstrukty społeczne, wiecie, samiec alfa, beta, konwersja z seriali, czyli fizjonomia na drwala, to wszystko dynamicznie się zmienia, natomiast jest jedna stała. Tą rzeczą, tą stałą jest męska postawa i wszelkiego rodzaju zachowania z nią związane. Zauważcie, że kobiety, dokonując jakiejś prostej klasyfikacji, kiedy zostaną zapytane, jakiego mężczyzny pragną, to coś tam mówią, są jakieś wyliczanki, no i zawsze pada z ich ust: no, i powinien być męski. I wiecie, czasami nasze zachowania są, no co tu dużo mówić, no potrafimy odwalić taki paździerz, że w oczach kobiety jesteśmy pod kreską i chyba już tam zostaniemy. Później się zastanawiamy, co się stało, dlaczego Grażynka odeszła, dlaczego nie odbiera, dlaczego kupiła bilet w jedną stronę do Meksyku. Jakby podskórnie czujemy, że coś nie zagrało, ale nie jesteśmy w stanie znaleźć jakiejś jednej konkretnej przyczyny. I właśnie bardzo często to nasza postawa całościowo nie dojechała. Nie jedno czy dwa zdarzenia, ale my holistycznie dla kobiety staliśmy się niemęscy albo przestaliśmy męscy być. To tak jakbyśmy po kilku spotkaniach z jakąś kobietą mówili kumplowi, no wiesz stary, no niby fajnie, wszystko spoko, no ale ona jakaś taka mała kobieca jest, wiesz? No i w kontrze kumpel pyta nas, no ale jak to mało kobieca? No tak, no nie wiem, po prostu mało kobieca i tyle. No i tak to jest również z nami. Kobiecie ciężko jest przywołać z pamięci jedno zachowanie, prawda? No ale od czego macie mnie? Także przejdźmy do przykładów i klasycznej formułki w tej serii. Drogi przyjacielu, jeśli chcesz, żeby kobiety od ciebie uciekały, a randki kończyły się już po pierwszym spotkaniu, to postępuj zgodnie z poniższą instrukcją. Numer 1. Jak się zachowywać po pierwszej randce, po pierwszym spotkaniu? No jak to jak? Klasycznie, bez udziwnień. Spotkanie się zakończyło, no to przecież trzeba sprawdzić, czy kobiecie się podobało, prawda? Czy będzie następna randka. No kto za ciebie to zrobi? Wsiadasz w auto, na hulajnogę, czy czym tam się przez życie wozisz i na świeżości, zanim pierwszy smród feromonów się ulotni, smarujesz wiadomość do swojej ofiary. No i tutaj też masz kilka opcji. Cześć mała, podobało się, jak wypadłem, wiesz. Niektórzy będą ci mówili, że trzeba być tajemniczym, wiesz, nienachalnym, na lekkim dystansie, no ale co oni mogą wiedzieć, prawda? Przecież ty nie jesteś z pierwszej lepszej łapanki. Z relacji międzyludzkich mógłbyś <clears throat> pyknąć doktorat, a że ci wcześniej nie wychodziło, no ewidentnie brak szczęścia, no bo jak inaczej.
Także pisz, pytaj, proś o następne spotkanie. To jest jedyna rozsądna strategia. Numer 2. Czy zależy mi za bardzo? Z cyklu pytania do redakcji pisze do nas Rychu. No, mam pewien problem, ponieważ kobiety są mną zainteresowane na początku relacji, a potem po kilku randkach bilet w jedną stronę i zjazd do zajezdni. Co robię nie tak, droga redakcja? No Rysiu, no najpewniej za mało się starasz. Wiesz, trzeba trochę więcej serducha w to wszystko włożyć, nie? Zobacz, na ten przykład. No, poznajecie się, rozmawiacie, jest zainteresowanie, umawiacie spotkanie i wszystko gra. No tylko potem coś tam się psuje. Może ją onieśmielasz. Wiesz, rzadko się widuje faceta w parku przyodzianym w garnitur ze studniówki. Mediolański sznyt, co po niektórych po prostu potrafi sparaliżować. A może za mało komplementów. Wiesz, pierwsza randka jest jak pretemporada w lidze hiszpańskiej. Trzeba zrobić wrażenie przed sezonem, żeby w sezonie zasadniczym grać pierwsze skrzypce. Także komplementy na pierwszych spotkaniach bardzo ładnie oddają. W ogóle wybij sobie z głowy, że dziewczyna się wystraszy takim zachowaniem. Powiem więcej. Trzeba dociskać. Powiedz, że szukasz poważnego związku, że ci zależy, że jest piękna. Będzie dobrze. Zaufaj nam. Numer 3. Czy można rozmawiać na pierwszych randkach o swoich byłych? No, a o czym innym? Pewnie, że tak. Tylko z głową to trzeba robić. Niech ci przypadkiem z portfela zdjęcie ex wypadnie. A potem już klasycznie. Opowiadasz, porównujesz, mówisz, jak to ex świetnie gotowała. A w łóżku? O panie mój. Tak czarowała, że się kaloryfery w ściany chowały. Tylko tam dodaj, że ty w pościeli też potrafisz <clears throat> być gladiatorem, żeby dziewczyna wiedziała, że z tobą to jest krótki kaszel. Oczywiście może się zdarzyć tak, że kobiecina zauważy, iż chyba sobie nie poradziłeś z rozstaniem, no ale spójrz jej wtedy głęboko w ślepia i powiedz, że jesteś sentymentalny, że jesteś inny niż wszyscy. Z pewnością to zrozumie. Gwarancja, bracie. Zanim przejdziemy do punktu czwartego, no to musimy sobie pewną narrację stworzyć, taką podbudowę. Znacie pewnie takie sytuacje, w których tam ktoś się rejestruje na jakiś portal społecznościowy, prawda? Jakiś randkowy i tak dalej. I tak patrzycie na te swoje zdjęcia, tak wiecie, scrollujecie w telefonie, patrzycie, no to średnio, tu gorzej, tu jeszcze gorzej, no dobrze, to wrzucimy to z gimnazjum i tak dalej. Może się nikt nie kapnie. I teraz dochodzimy do sedna.
Numer 4. Zdjęcie versus rzeczywistość. Czy na portale randkowe lub media społecznościowe wrzucać tylko aktualne zdjęcia? Można, ale nie trzeba. Przytyło ci się trochę? No to po co to wrzucać? Bracie, wrzuć zdjęcie, jak jeszcze forma była. Po co masz ludzi straszyć? A na spotkaniach to się niech kobieta wstydzi. Poza tym powiesz, że miałeś ciężki weekend i za tydzień włosy odrosną, a pudło rezonansowe z przodu się zmniejszy. Będzie dobrze. Wchodzisz na pełnej, dynamicznie, tylko nie za szybko, żeby zadyszki nie złapać na wejściu. Jeszcze możesz rzucić dziewczynie, wiesz, Marlena. Więcej ciałka do kochania. Kupisz ją tym, mówię ci, bracie, kupisz ją. Numer 5. Sytuacja kryzysowa. Czy mężczyzna musi bronić swoją kobietę? Czy powinien stanąć w obronie swojej lubej? No na przykład na jakiejś imprezie, jakimś spędzie, gdzieś ktoś się nie bał i zaczepił waszą księżniczkę. No i co w takiej sytuacji robimy? No nie wychylasz się. Po co? Zwariowałeś? Jeszcze w pysk dostaniesz się niepotrzebnie, złożysz jak scyzoryk. Zresztą wiecie, sama zaczepiła, niech się sama broni. Ale dobrze, żeby nie było, jakieś alibi panowie trzeba mieć. Jak się zrobi tak naprawdę gorąco, to kierunek kibel. On zawsze się sprawdza. A po wszystkim wychodzicie, liczycie straty i oceniacie, czy jest do czego wracać. Zresztą pamiętajcie, przemoc jest zbędna, bo rozmowa też. Stoicie jak słup soli. Po prostu. Oczywiście, no, może potem po wszystkim kobiecina mieć do was jakieś pretensje, ale to powiecie, że no, jesteście pacyfistami, że tyle teraz tego, że brzydzicie się przemocy. No ona to zrozumie. Nie ma tutaj bez dwóch. Zrozumie to. On zrozumie, zobaczycie. Numer 6. Czy ja jako mężczyzna mogę się obrażać? Kolego, nie tylko możesz. Musisz. Nic tak nie podkręca kobiety jak obrażony i spłakany facet, który rozdaje na lewo i prawo fochy jak Mikołaj cukierki. Dzisiaj żyjemy w zupełnie innych czasach. Jesteśmy w Europie, w Unii. Możesz sobie popłakać z byle powodu, zainstalować ciche dni. To wszystko ewoluowało. Masz prawo. Ba, masz obowiązek być miętki. Kobiety lubią takich facetów. Spójrz na te wszystkie piękne filmy romantyczne. Myślisz, że Grażynka nie marzy o takim delikatesie, który płacze co kilka chwil, bo go wszystko wzrusza? Miej w dupie samców alfa. Tylko nie dosłownie. Znaczy, jak tam chcesz. Znaczy, nic mi do tego. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Oczywiście będą kolejne materiały z serii Niemęskie Zachowania. Zapraszam z tego miejsca serdecznie do odsłuchania pierwszej części i pamiętajcie, wszystko to, czego słuchamy, co do nas dociera, zawsze musi być przez nas weryfikowane, filtrowane. My jako mężczyźni, jako aktualni i przyszli ojcowie, musimy przekazywać męską energię potomnym, bo inaczej zostanie po nas tylko pusty śmiech.
Jak w tym materiale. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, Antek.